Skupiłam się na możliwej ingerencji rosyjskiej ze względów zewnętrznych, o których wszyscy wiemy. Trwa wojna, jesteśmy głównym sojusznikiem Ukrainy. Wydaje się, że znając to, co Rosja już robiła, w jaki sposób ingerowała w wyborach w innych państwach, nie mówię o kwestiach, które zostały udowodnione, tak jak w Stanach Zjednoczonych, w Wielkiej Brytanii, we Francji, w Hiszpanii, w krajach byłego ZSRR, w Ameryce Łacińskiej. Oczywiście nie tylko Rosja. Najnowsza wiadomość a propos ingerencji zewnętrznych jest taka, że w Kanadzie ma się rozpocząć jakieś śledztwo, nie wiem, parlamentarne czy takie systemowe odnośnie ingerencji Chin możliwej tam. Więc te ingerencje są na bardzo różnych polach, ale o tych ingerencjach rosyjskich wiemy. Od kilku miesięcy wiemy też o tym, i to podał oficjalnie wywiad Stanów Zjednoczonych, że Rosja finansowała partie polityczne w różnych krajach europejskich od 2014 roku. Nie podano w jakich krajach europejskich, ale to też oznacza, że te ingerencje zewnętrzne w różnej formie Rosji, jeżeli chodzi o Europę, i były, i prawdopodobnie są. No i znamy też znamy też przykłady operacji rosyjsko-białoruskich przeciwko Polsce. I to będzie punkt wyjścia do tego future case, o którym chciałam opowiedzieć, czyli afera mailowa. Zaraz powiem, dlaczego to jest punkt wyjścia dobry do myślenia o zagrożeniach ingerencji zewnętrznej. Po pierwsze, ta afera mailowa to jest element operacji Ghostwriter, w ramach której w Polsce zaatakowano phishingowo, czyli żeby wykraść dane dostępowe do kont 2000 osób. Wobec 700 osób taki atak się powiódł i w tym to są dane z briefingu, który odbył się w KPRM-ie w lipcu 2021 roku, żeby nie było, że gdzieś te dane biorę z kosmosu. W tym 40% osób mieli stanowić politycy, a 11% naukowcy, co oznacza, że cyberprzestępcy uzyskali dostęp do kont około 300 polskich polityków i samorządowców. Afera mailowa dziś kojarzy się wszystkim z ministrem Dworczykiem, ewentualnie z Danielem Obajtkiem, ale z danych wynika, że to jest 300 osób. Nie wiemy, co było na ich kontach, jakie dane zostały wykradzione, ale można przypuszczać, że to, co zostało do tej pory opublikowane, to tylko promil tego, co uzyskano. I możemy również obawiać się tego, że są tam materiały, które będą na tyle <clears throat> skandalizujące czy kontrowersyjne, że mogą zostać wykorzystane w jakiejś specyficznej sytuacji politycznej, na przykład podczas kampanii wyborczej.
Absolutnie nie mam pojęcia i nie stawiam takiej tezy, której strony sceny politycznej miałoby to dotyczyć. Bardzo możliwe, że bardzo różnych stron. Dostano się także do sejmowych maili przynajmniej 11 parlamentarzystów, więc też nie wiemy, co tam było i jakiego rodzaju dokumenty się tam pojawiły, ale z całą pewnością ci, którzy się do tego dostali, mają ogromny zasób materiałów, które mogą wykorzystać. Różne dowody i poszlaki, w tym raporty firm zewnętrznych, wywiadowczych amerykańskich mówią o tym, że to jest operacja rosyjsko-białoruska, a nie tak, jak się nam często mówi w Polsce, że to jest czysto wewnętrzne działanie, ktoś wykradł maila, nie lubi Dworczyka i dlatego tak się zadziało. No niestety to jest dużo szersza i dużo poważniejsza sytuacja. Do skrzynki ministra Dworczyka włamywano się 3 razy, po raz ostatni w czerwcu 2021 roku, już po wybuchu afery mailowej. Natomiast maile ze skrzynki Daniela Obajtka wskazują na to, że włamywano się tam także w 2022 roku, czyli to są naprawdę świeże materiały. Nie wiemy, do kogo się jeszcze włamują i kiedy i z jakich dat mają materiały, bo to nie jest tak, że dziś wszyscy mają już uszczelnione te swoje kanały komunikacji, niestety. No i sam możliwy scenariusz. Zdjęcia przedstawiają panią premier Finlandii, do której zaraz przejdę, ale ten scenariusz, który wydaje się <clears throat> bardzo możliwy do zrealizowania niestety w Polsce, no jest na przykładowo taki. Taki kompromitujący, skandalizujący materiał wykradziony z maili lub sfałszowany, trzeba od razu zaznaczyć, pojawia się, jest w posiadaniu służb rosyjskich czy białoruskich. One ze sobą ściśle współpracują, zasadniczo dla naszych rozważań nie ma to znaczenia, która służba je dziś posiada. I ten materiał kompromituje kogoś z głównych graczy na scenie politycznej. Wyobraźmy sobie, proszę sobie, nie, ja nie będę mówić nazwisk żadnych polityków, ale to każdy może sobie w wyobraźni podstawić, kogo tam zechce. Ważne, że to kompromituje, że jest skandalizujące, bo to jest istotne w takich materiałach wykorzystywanych w kampanii wyborczej, żeby to było emocjonalne. Dlatego, że dezinformacje i tego rodzaju kampanie działają na emocje. Zresztą całe kampanie wyborcze są postawione na tym, żeby oddziaływać na emocje. I zostaje on wypuszczony do sieci w kluczowym czasie, czyli na przykład tydzień przed wyborami. Czemu tydzień? Bo musi się zdążyć rozejść, a z drugiej strony nie może być za wcześnie, bo jak za wcześnie, to jego siła oddziaływania opadnie. Myślę, że Rosjanie już doskonale wiedzą, że wypuszczenie materiałów tak późno, jak w przypadku z wykradzionych maili ze sztabu Macrona przy pierwszej kampanii prezydenckiej we Francji, wypuszczone w piątek przed wyborami niedzielnymi, to jest za późno, to się nie zdążyło rozejść, dlatego ja mówię o jakimś tygodniu. To będzie zupełnie, zupełnie na poważnie, bez Takiego myślenia, że to sobie coś tam wyobrażamy. Uważam, że ostatni tydzień przed wyborami będzie naprawdę absolutnie najbardziej kluczowym momentem i to jest moment, w którym mogą się pojawić najpoważniejsze zagrożenia, jeżeli chodzi o ingerencję zewnętrzną w wybory. No i żeby nie było, że to jest wymyślony scenariusz, mamy jak to może działać. Tutaj o pewnym mechanizmie. Mamy ten case Sanny Marin, czyli premierki Finlandii. Został on wypuszczony w sierpniu, nie wiem, czy Państwo pamiętacie. Pojawił się anonimowy film z imprezy towarzyskiej, zamkniętej, w której uczestniczyła premier Finlandii. Nie działo się na niej nic strasznego, skandalizującego, no ale zdjęcia wyglądały tak, jak wyglądały, nie pasowały do wizerunku pani premier. I ja to akurat w którymś momencie dość dokładnie prześledziłam, szukając źródła materiału, dlatego wskazuję Państwu w ten sposób. Źródłem pierwotnym w sieci było anonimowe konto na Instagramie, zamknięte, tylko dla znajomych dostępne. Być może w momencie, kiedy ten film został wypuszczony, konto się odblokowało, bo to jest możliwe do zrobienia szybko przez każdego użytkownika i ten materiał został wypuszczony tak, że był dostępny publicznie. W bardzo krótkim czasie, to jest dosłownie, trzeba liczyć na minuty i godziny. Mówimy o takim czasie oddziaływania w internecie. Ten film został rozpowszechniony na wielu platformach społecznościowych, w tym na Telegramie, TikToku i Twitterze. Jak się pojawia na jednym koncie dużym na Telegramie, czy na kanale na Telegramie, czy na koncie na TikToku, to trzeba mieć świadomość, że to zostanie natychmiast powielone. Nie trzeba do tego sztucznych kont, czyli botów, które są dziś przez wiele platform blokowane. Wystarczy, że materiał jest na tyle kontrowersyjny, że wzbudza zainteresowanie organiczne. Natychmiast jest powielany. Przenoszony jest między platformami też w bardzo krótkim czasie. Obserwuję to na bieżąco, jeżeli chodzi o materiały dotyczące wojny w Ukrainie i propagandy rosyjskiej. Te powielanie naprawdę w ciągu godzin z platformy na platformę to przeskakuje i się rozpowszechnia. Czyli zasadniczo jest niekontrolowalne. Zaraz po tym, jak się rozpowszechniło na tych platformach, to było w ogóle weekend, zdaje się, na pewno późne popołudnie czy wieczór. Jeszcze tego samego dnia przed godziną 24 napisały o tym pierwsze media. Najpierw był niewielki fiński portal, a potem natychmiast anglojęzyczne, między innymi znany robiony w Polsce, ale anglojęzyczny portal Visegrad 24, nawet nie portal, tylko konto na Twitterze, Visegrad 24, które ma duże zasięgi i dużą liczbę osób obserwujących, co sprawiło, Właśnie z moich badań wynikało, że to się pojawiło na Visegrad 24, bardzo szeroko rozniosło się po świecie, ponieważ to było konto obserwowane przez osoby anglojęzyczne naprawdę szeroko. I już następnego dnia rano informacje o tym podawały media na całym świecie i to nie jest przesada z mojej strony. Absolutnie. Od Australii przez Chiny po Amerykę Południową, wszędzie ta informacja była. Była na tyle kontrowersyjna, żeby się pojawić. Jaki był efekt? Nie wiem, czy Państwo pamiętacie, ale był kryzys gabinetowy w Finlandii. Premier, co prawda, nie zrezygnowała ze stanowiska, zachowała to stanowisko, kryzys udało się opanować, ale nie była to kampania wyborcza, więc nie był to moment newralgiczny politycznie. A poza tym mamy do czynienia z Finlandią, krajem bardzo stabilnym politycznie, w przeciwieństwie do Polski i wielu innych państw. Jakie są elementy kluczowe takiego scenariusza, które było widać chociażby tutaj, w przypadku Sanny Marin i które to elementy dają możliwość wykorzystania mechanizmu, który już znamy z afery mailowej. Więc mamy po pierwsze anonimowe źródło i kontrowersyjność treści, czyli nie wiemy, kto rozpowszechnia. Rozpowszechnia to ktoś pierwotnie, bez możliwości poniesienia odpowiedzialności, przynajmniej szybko, na przykład w trybie wyborczym to już nie ma na kogo wskazywać. No i treści oddziałują emocjonalnie, budzą emocje, czyli rozchodzą się bardzo szybko w sieci. Bardzo szybkie rozpowszechnienie jest kolejnym elementem niezbędnym tego scenariusza i na różnych platformach społecznościowych, czyli wielokanałowo dociera do rozmaitych wyborców. Następnie publikują go zaprzyjaźnione strony internetowe. Jeżeli chodzi o Rosję, trzeba mieć świadomość, że takich stron internetowych, które niezależnie od tego, co to będzie za materiał i jak dziwnie on będzie wyglądał, takich stron internetowych i kanałów informacyjnych, które go rozpowszechnią, naprawdę mamy już dziś sporo. Ja kilka miesięcy temu badałam, jak to wygląda ilościowo. Ja zidentyfikowałam 43 strony internetowe z rosyjską propagandą w języku polskim. Na pewno jest ich więcej, ustalmy, to są te, które mi się udało zidentyfikować. I wtedy opisywałam 46 kanałów na Telegramie. 2 dni temu aktualizowałam, to mam 65 kanałów na Telegramie w tej chwili, które już polskojęzycznych, które rozpowszechniają rosyjską propagandę. Tak jak mówiłam, jak to jest na Telegramie, natychmiast się roznosi na inne platformy społecznościowe, więc nie ma co patrzeć na przykład na to, że Telegram nie jest rozpowszechniony. Jest to przerzucane na wszystkie, na Facebook, na TikTok, na Twitter, na wszystkie inne, które Państwu przyjdą do głowy. Więc to są kanały internetowe, którymi można to rozprowadzić. No i mamy też poufną rozmowę. To jest Po pierwsze strona internetowa, po drugie znana strona internetowa odwiedzana przez różnych ludzi i materiały z niej są też publikowane w internecie, na Twitterze oraz dość często podawane także przez inne media. Czyli mamy sprawdzony schemat komunikacji, który doskonale może się nadać do rozprowadzania takiego materiału. Na tym etapie niestety absolutnie nie będzie miało znaczenia, czy to jest prawdziwy materiał, czy fałszywy. Zwłaszcza jeżeli będzie zrobiony w taki sposób, że trudno będzie szybko zidentyfikować wiarygodność tego materiału, albo będzie podawany przez sprawdzone dla ludzi, dla odbiorców kanały komunikacji, tak jak choćby poufna rozmowa, to nie będzie miało żadnego znaczenia, czy to jest prawdziwy materiał, czy fałszywy. Zanim fact-checkerzy, dziennikarze, inni zdążą sprawdzić, czy mamy do czynienia z prawdziwym materiałem, czy z fałszywym, on już się i tak rozejdzie. Teraz dalszy element. Po opublikowaniu go na stronach internetowych materiał staje się widoczny na stronach internetowych i w kanałach w mediach społecznościowych. Materiał staje się widoczny dla dziennikarzy dużych mediów, więc materiał ten trafia do jakiegoś dużego medium albo na duże znane konto w internecie. Nawet nie musi trafiać jako, że medium napisze tak, coś takiego się zdarzyło, prawda? Ktoś zrobił coś tam. Tylko na przykład napisze, że takie coś się rozchodzi, pojawiło się, budzi wielkie emocje. To wystarczy, ponieważ to wprowadza ten materiał do obiegu. I po wprowadzeniu do obiegu będzie, jeżeli będzie wystarczająco ciekawy, w cudzysłowie, atrakcyjny dla odbiorców, będzie generował kolejne zainteresowanie. I przejdzie już z niszy internetowej do dużych mediów. Tu pan mecenas wspomniał o tym, że telewizja poza miejską bańką informacyjną istotna jest wciąż jako główne medium telewizja. To z jednej strony jest prawda, to zależy na jaką grupę popatrzymy jeszcze demograficzną, bo dla młodych ludzi to niezależnie od miejsca zamieszkania kluczowy jest internet. Ale też nie trudno sobie wyobrazić, że w takiej sytuacji, kiedy stanie się to głośne, któraś telewizja też będzie o tym mówiła. I znowu niekoniecznie w taki sposób, że powie, a tak się stało, to jest prawda. Wystarczy, że wprowadzi temat do obiegu. Tak samo jak z Sanną Marin. To nie chodziło o to, że wszyscy twierdzili, że ona zrobiła coś strasznego. Wystarczyło, że zdjęcia były interesujące na tyle, żeby budziły zainteresowanie wśród odbiorców, żeby temat dalej się rozchodził. Bo no proste działanie mediów jest takie, że jak jedno medium pisze o czymś kontrowersyjnym, to my też musimy o tym napisać. Albo pokazać w telewizji. Więc temat dalej się rozchodzi.
Jaki jest efekt? Pamiętajmy, że jesteśmy na tydzień przed wyborami, co oznacza, że jesteśmy na 5 dni przed ciszą wyborczą, że trudno jest to weryfikowalny materiał, że rozchodzi się szybko, bardzo szeroko i wzbudza duże emocje. Można z góry założyć, że efektem będzie po pierwsze powszechne dotarcie, po drugie realny wpływ na decyzje wyborcze. I teraz, biorąc pod uwagę wybory, które znamy, chociażby wybory w Stanach Zjednoczonych prezydenckie, wybory prezydenckie w Polsce, parlamentarne także, musimy pamiętać, że to nie jest tak, że taka operacja musi wywrzeć wpływ na wszystkich. Wystarczy, że wywrze wpływ na kilka procent, jeżeli chodzi o ich decyzje wyborcze. I to może przeważyć, jeżeli chodzi o wyniki wyborów. Że te różnice przy dużej polaryzacji politycznej często w wynikach wyborów, jak wszyscy wiemy, są niezbyt duże. Więc kilka procent może mieć znaczenie dla tego, jaki będzie ostateczny wynik wyborów. I to sprawia, że tego rodzaju operacje, czy podobne, bo to już nie chodzi o to, żeby dokładnie tak ona wyglądała, mogą mieć realny wpływ na to, jakie będą wyniki wyborów w Polsce. I tu mówimy o operacji zewnętrznej. Równie dobrze można ją przeprowadzić z wewnątrz Polski, rzecz jasna. Jakie są słabe punkty systemu, czyli co sprawia, że tego rodzaju operacja ma szansę w Polsce zafunkcjonować, jak przypuszczam, rzeczywiście intensywnie. Po pierwsze, to co mamy rzeczywiście, nie mamy na to wpływu, taka jest przestrzeń komunikacyjna dzisiaj. Mamy do czynienia z ogromną szybkością rozprzestrzeniania się treści i z jej wielokanałowością. Co oznacza, że to jest zasadniczo niekontrolowalne, w jaki sposób ten przekaz się rozpowszechnia. Nikt nie jest w stanie nad tym sprawować kontroli. Po drugie, istnieje możliwość wykorzystania tego przekazu w płatnych materiałach, w płatnych reklamach wyborczych, zwłaszcza w internecie. I tak jak mówił pan mecenas, no niestety mamy dziś z powodów formalno-prawnych, z powodu tego, jak wygląda kodeks wyborczy, tych wszystkich rozbieżności, które się pojawiają odnośnie finansowania kampanii wyborczej, wydaje się, że te płatne reklamy tego rodzaju, wyborcze w znaczeniu przekazu wyborczego, a nie, że komitety wyborcze je pokażą, że tego typu reklamy będą mogły na platformach społecznościowych zafunkcjonować i platformy, co więcej, nie będą ich blokować, aż do momentu, dopóki nie okaże się, że ten materiał jest fałszywy. Bo platformy społecznościowe duże dziś, na przykład Facebook, YouTube, do pewnego momentu też Twitter, trudno ocenić, jak będzie teraz, blokowały materiały nieprawdziwe.
Teraz w tego rodzaju sytuacjach będą wymagały wyłącznie tego, Twitter też tego zdaje się nie robił, ale Facebook i YouTube wymagały rejestracji i podania tego, kto finansuje taką reklamę, czyja to reklama, kto za nią odpowiada i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest tak naprawdę dość prosty proces, który każdy może przejść i taką reklamę może wykupić, zwłaszcza w takiej sytuacji prawnej, jaką mamy dziś w Polsce. Co oczywiście wzmocni ten przekaz i sprawi, że on dotrze jeszcze szerzej niż dotarłby bez reklam. Dodatkowo musimy się spodziewać, że platformy społecznościowe, nawet te największe, będą w sposób opóźniony reagować na działania kont nieautentycznych, jeżeli te konta zostaną wzmocnione. Jeżeli te konta zostaną użyte. Mam tu na myśli konta takie jak boty i trolle. Dlaczego opóźniona reakcja? Dlatego, że po pierwsze, że Polska nie jest najważniejszym krajem dla dużych platform społecznościowych. To nie jest tak, że cała masa ludzi sprawdza, czy mamy do czynienia z dezinformacją w Polsce, czy nie. Na przykład pracowników Facebooka. To nie jest też tak, że boty w Polsce są dla nich kluczowym problemem. Wiemy, że te reakcje platform są opóźnione także od grup ekspertów, którzy już wcześniej i analityków, którzy już wcześniej w czasie wyborów komunikowali się z Facebookiem, informując o różnych działaniach nieautentycznych. No i wiemy, że naprawdę reakcje dużych platform są opóźnione. Więc bez ich reakcji to kolejna przestrzeń, kolejna metoda, która sprawi, że tego rodzaju treści znowu będą rozchodzić się szeroko. Do tego mamy nowe formaty w mediach społecznościowych, które są absolutnie dzisiaj niekontrolowalne ani przez same platformy, ani nie są w ogóle zauważane, jeżeli chodzi o kodeks wyborczy, czyli rolki, relacje i shorty na YouTubie. Czyli te najkrótsze filmiki, które są materiałami, zwłaszcza te, które są materiałami czasowymi, <clears throat> funkcjonują, pojawiają się przez 24 godziny i znikają. Bardzo popularne, zwłaszcza wśród młodych użytkowników mediów społecznościowych, ale nie tylko, to są formaty, które są promowane przez media społecznościowe, więc wyświetlają się wielu użytkownikom znacznie częściej niż zwykłe posty. No i ponieważ znikają, to naprawdę może się w nich pojawić wszystko, nie ma nad nimi żadnej kontroli. Bez znaczenia będzie to, czy to jest treść prawdziwa, czy nie, ponieważ na poziomie instytucjonalnym będzie to trudno monitorować i wskazywać nawet, kto tego rodzaju materiał udostępnia. No i mamy poza tym Platformy mediów społecznościowych, które są poza tymi głównymi, są niekontrolowalne zupełnie również. Postrzegamy je wciąż jako niszowe, ale tam są użytkownicy, których trzeba liczyć w tysiącach, takie jak Rumble, Reddit, Gab, Banbai, ten dużo mniejszy, skrajna prawica ma to w Polsce, ale używa, Odyseję. Tam już nie wspomnę o Telegramie, który jest dużo większy, ale też w zasadzie nie sprawdza tego, co jest tam rozprowadzane. To są przestrzenie, w których wszelkie materiały dezinformacyjne, nieprawdziwe, fałszywe mogą rozchodzić się bez żadnych problemów. Więc nawet gdyby ten materiał został oceniony jako fałszywy, to i tak będzie tam rozprowadzany. To skutkuje w ten sposób, proszę Państwa, że na przykład jeżeli jest materiał fałszywy oceniony przez Facebooka jako fałszywy i zablokowany na tej platformie, to potem jest publikowany na innej platformie, podawany jest na Facebooku link do tej platformy i w ten sposób w zasadzie nieskończoną ilość razy ten sam materiał jest na Facebooku publikowany, mimo że już został sprawdzony i oceniony jako niewiarygodny. I na sam koniec najważniejsze problemy, które nam z tego wynikają. Dziura legislacyjna i problemy kodeksowe, o których mówił pan mecenas. Ja tylko wspomnę o tym, że jeżeli chodzi o kontrolę treści wyborczych w internecie, to PKW, pytana właśnie przeze mnie parokrotnie, mówi wprost, że zasadniczo nie ma możliwości kontroli tych treści. Chociaż duże platformy społecznościowe już mają raporty tych treści, można je przejrzeć, widać tam finansowanie, ale PKW twierdzi, że nie ma możliwości kontrolowania tego. Po drugie, ograniczenia polskich służb i instytucji, znaczy jeżeli chodzi o takie systemowe reagowanie na tego typu sytuacje. Te ograniczenia wynikają moim zdaniem z takich elementów jak silna polaryzacja społeczna, brak jakiejkolwiek platformy współpracy ze wszystkimi mediami w Polsce. Wiadomo, z czego wynika, ale takiej platformy nie ma. Bardzo duża nieufność społeczna i instytucjonalna, co też oczywiście utrudnia prowadzenie jakiejkolwiek współpracy systemowej. Słaba identyfikacja źródeł wycieków przez uprawnione instytucje i służby, co sprawia, że bardzo długo jesteśmy w takiej sytuacji, że nie mamy żadnych informacji, czy to jest prawdziwe, czy nieprawdziwe, kto za tym stoi, dlaczego. Przez lata możemy tego nie wiedzieć, co sprawia, że taką operację jest dużo łatwiej w Polsce przeprowadzić. No i to, o czym też powinniśmy mówić, to możliwa nierówność reakcji państwa czy reakcji systemu, zależna od tego, kto będzie zaatakowanym podmiotem. Znaczy naprawdę jestem w stanie sobie wyobrazić, że jeżeli jedna strona zostanie zaatakowana, to systemowo zrobione zostanie wszystko, żeby ograniczyć rozprowadzanie treści, a jeżeli inna strona, to system będzie działał przynajmniej z dużym opóźnieniem.